Witajcie widzowie w kolejnym odcinku z serii Gra w gry. Dzisiaj zagramy w grę, która nazywa się Stickman Army. Niestety muzyka może mnie trochę zagłuszać, ale już po pierwszej misji wyłączę muzykę. No cóż, bo ja uważam, że jest lepiej, jak nie ma muzyki, niż wtedy, kiedy mnie zagłusza. Także polega ona na tym, że tworzy się armię stickmanów, która staje naprzeciwko innej. Pierwszy poziom, jak widać, jest dosyć prosty. O. I te jednostki kupuje się za burgery z McDonalda. Dosłownie. Jeżeli zbierze się taką paczkę burgerów, to dostaje się jakby dodatkowe 25 burgerów. Uf. Mam nadzieję, że teraz już mnie dużo lepiej słychać i nie będę musiał krzyczeć. Okej. Także zaczynamy poziom drugi. Czy tam misję drugą. O. I w tym poziomie właśnie dostajemy granat, którym można rzucać w wycelowane jakieś miejsce. A granat można kupić nie za burgery, tylko za takie złe minki, których aktualnie mam 10. Także robimy armię i lecimy do ataku. I tym oto dosyć szybkim sposobem wygrałem kolejną misję. Od razu lecimy z kolejną. A właśnie, w tej grze są tak zwane ranki i jeżeli zdobędzie się kolejnego ranka, to zdobywa się kolejną nową jednostkę i ta jednostka to jest oficer tym razem. O. Proszę bardzo, tak on wygląda. I teraz ulepszę sobie wszystkie jednostki. No cóż, skoro mnie stać, czemu nie, prawda? Zaczynamy zatem misję trzecią. O. I tutaj ten trzeci poziom jest nieco dłuższy, także możemy już przewijać ekranem w jedną i drugą stronę.
Okej. I myślę, że też to na luzie wygram. Okej. A właśnie, nie wiem, czy to mówiłam, ale w tym odcinku zrobię poziomy od pierwszego do piątego. Także już niewiele... Oj, reklama. Także już niewiele mi zostało. Jak widać, odblokowałem ranka trzeciego, który dodaje miotacz ognia, który jest dosyć dobry i zaraz pokażę wam go w akcji. Okej. To teraz poczekamy, aż zdobędę to 40 burgerów, za które można go właśnie kupić. Okej. Najpierw wyślę go i patrzcie, on dosłownie miota ogniem. Dlatego ta jednostka tak bardzo jest fajna. Szczerze, to mógłbym nią przejść cały poziom. Naprawdę bym mógł przejść cały poziom. Fajnie. A właśnie, od tego czasu będę oglądał reklamy, aby zdobyć więcej monet. No, ponieważ opłaca się, ponieważ jak ma się więcej monet, to można bardziej ulepszać jednostki. Także ja obejrzę reklamę i widzimy się za chwilę. Dobrze, także ja już obejrzałem reklamę i lecimy z ostatnią misją tego właśnie odcinka. Okej. Jest dosyć ten poziom krótki, także myślę, że też zrobię go na luzie. I lecimy z moją armią i miotaczem ognia, który jest naprawdę dobry. Może użyję granatu jeszcze na koniec. W sumie użyłem bez potrzeby. Ale mniejsza o to. Wygrałem poziom piąty.
Także jak widać, zrobiłem misję piątą. To już chyba mówiłem, ale mniejsza o to. Jeżeli chodzi o ten odcinek, to byłoby już na tyle. Pamiętajcie, aby subskrybować mój kanał, bo już bardzo mało brakuje do 10 subskrypcji. No i cóż. Zostawcie oczywiście łapkę w górę, a więc pa pa!